Wyjdź ze swojej głowy. Poczuj swój oddech. Poczuj stopy na ziemi. Zacznij iść do przodu. Aby myśleć jasno, aby zyskać klarowność, musisz najpierw uspokoić umysł, zwalniając. W tej chwili nie ma nic ważniejszego niż to. Weź wdech. Idź powoli, z intencją. Poczuj ruch swoich nóg, ramion, swojego oddechu. Spacerując, uwalniaj to, czego już nie potrzebujesz. Puszczaj to, co nie jest twoje. Puszczaj wszelki ciężar. Właśnie teraz. Wejdźmy teraz głębiej. Przypomnę Ci o Twoim celu. Połączę Cię z Twoim dlaczego. Przypomnisz sobie, dlaczego każdego dnia pracujesz nad lepszą wersją siebie. Zaczniemy od bardziej ogólnego pytania. Co jest dla Ciebie najważniejsze? Jakie są Twoje wartości? Aby stworzyć w życiu jasność, musisz to po prostu zdecydować. Pamiętaj, że zawsze możesz zmienić zdanie, ale na ten moment, co jest dla Ciebie najważniejsze? Jakie są Twoje wartości?
Z każdym krokiem czuj się coraz pewniej. Przy czym tracisz poczucie czasu? Jakie to zajęcia, rzeczy, ludzie? Kiedy czujesz, że to, co robisz, sprawia, że zapominasz o istnieniu czasu? Kiedy czujesz, że ludzie, z którymi spędzasz czas, sprawiają, że zapominasz o jego istnieniu. Jesteś w stanie flow. Dużą częścią naszego celu jest to, co robimy zawodowo, to, co robimy na co dzień. Gdyby pieniądze nie grały roli, jaką pracę kochałabyś wykonywać dzień w dzień? Pamiętaj, nie musisz trzymać się jednej ścieżki kariery przez całe życie. Co chciałabyś robić? Co robiłabyś z lekkością i radością każdego dnia?
Idź pewnie. Trzymaj postawę pełną godności. Zacznij wizualizować. Gdybyś wiedziała, że odpowiedź brzmi tak, o co poprosiłabyś w swoim życiu? Możesz poprosić o wszystko, a odpowiedź zawsze będzie brzmiała tak. Co by to było? Pomyśl. No dalej, jesteś nieograniczona. Wiesz o tym. Niech spokój Twojego spaceru odzwierciedla Twój nastrój. Jakby to było? Być dokładnie tam, gdzie chciałabyś być.
Jakie to uczucie, gdyby te wszystkie Twoje manifestacje, wszystkie Twoje kreacje stały się Twoją rzeczywistością. Poczuj to fizycznie w ciele. Poczuj to. Poczuj to głęboko w sercu. Doświadcz emocji tego, że to się dzieje. Wyobrażaj to sobie z najmniejszymi szczegółami. Z każdym krokiem, który stawiasz, wchodź w tę nową energię swojej przyszłej ja. Ucieleśniaj tą energię, czując się już jak najlepsza wersja siebie. Twoja przyszła ty, prawdziwa ty.
Idź tak, jakbyś już była zainspirowana i zmotywowana. Tak, jakbyś czuła jasność co do swojego życia. Czujesz to głęboko w sercu? Wpuszczasz to wszystko do swojego serca. Poczuj to połączenie ze swoim celem, ze swoją wizją, ze swoim dlaczego. Poczuj spójność, poczuj jasność, poczuj pełne skupienie. To już się stało. Jesteś dokładnie tam, gdzie masz być. I zawsze jesteś o wiele bliżej tej wizji, tego celu, tego ognia w tobie. Jesteś o wiele bliżej niż myślisz. Idź dalej. Promieniej dalej.